Witaj, moja przyjaciółko. Dzisiaj zwracam się szczególnie do kobiet, które pracują z energią w salonach kosmetycznych, w gabinetach odnowy oraz wszystkie bioenergoterapeutki i uzdrowicielki. Stworzyłam cudowny warsztat, jak pomóc sobie w energiach. Ten warsztat odbędzie się w tym roku, w sierpniu, od trzydziestego do pierwszego września w cudownym miejscu naszej polskiej ziemi w Rozewiu, na które zapraszam każdą z osobna. Spytasz mnie, czego się nauczysz. Nauczysz się zabezpieczyć swoją energię. Poznasz techniki tworzenia tarczy ochronnej, która pozwoli ci zachować równowagę w trudnych sytuacjach. Nauczysz się, jak radzić sobie z toksycznymi energiami i emocjami. Zrozumiesz, jak przekształcać negatywne emocje w pozytywną energię. Podczas naszych warsztatów nauczysz się, jak budować zdrowe relacje energetyczne z innymi, a także z samym sobą. Nauczysz się, jak przebywać z toksycznymi osobami w twoim życiu, którzy wprowadzają w twoje wnętrze nieład. Będziemy dużo medytować, by wejść w świat i stan świadomości. Opanujesz techniki medytacyjne, które pomogą ci osiągnąć głębszy stan świadomości. Nauczymy się procesów uziemniania i oczyszczania. Dotkniesz tajemnicy, jak wyznaczać swoje granice i jak ważne jest to w naszym życiu w kontekście dotyku i przebywania z ludźmi. Nauczysz się mówić słowo nie. Pokażę Ci również, jak zadbać i wziąć odpowiedzialność za swoje kanały energetyczne. Dowiesz się, jak być świadomym kanałem przekazywaniu energii i wiedzy. Nauczysz się dzielić się swoją energią w sposób, który jest bezpieczny i korzystny dla Ciebie.
Dlatego warto wziąć udział w tym kompleksowym podejściem do swojej energii, by nie tylko nauczyć się zabezpieczać swoją energię, ale także radzić sobie z różnymi wezwaniami. Nauczysz się praktycznych narzędzi i zadbać o swój rozwój osobisty i duchowy, umożliwiając pełniejsze, bardziej świadome życie. Będziemy pracować na dwunastu czakrach, które poznasz. Jak utwierdzić się w duchowości, by umieć sobie radzić z energią i pracować z nią w harmonii z sobą. Zapraszam Cię. Napisz do mnie lub zadzwoń. Spotkamy się na indywidualnym spotkaniu lub na wspólnym spotkaniu przez internet, by się poznać, by dotknąć swego piękna i swoich tajemnic. Napisz, jakie ty masz oczekiwania jeszcze co do warsztatu. Poczuj. Przytul siebie i pozostań w harmonii. Niech się darzy cudownego dnia i przecudnych wakacji, inspirując się, weź z tego, co najlepsze dla ciebie. Niech się darzy. Pozdrawiam Was z miłością.